Cześć kochani, z tej strony Klaudia, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy wspólnie pracować nad mięśniami brzucha. Przygotowałam dla Was 7 niełatwych ćwiczeń, także przygotuj się, przygotuj matę lub ręcznik. Wystarczy Ci kawałek podłogi w pokoju i zaczynamy. Każde ćwiczenie będziemy robić po 30 sekund. Pierwsze ćwiczenie są to V-upy. Nasze dłonie lądują delikatnie za pupę, proste plecy, prosta głowa. Jeszcze zróbcie sobie taki eksperyment. Pięść ustawiamy pod szyję i powinna ona zmieścić się do naszej brody. Nie może być za dużo miejsca, ani za mało. Także spróbujcie i robimy 30 sekund. Składamy się, hop. Mocno pracują proste mięśnie brzucha. Oddychamy i pilnujemy pleców. Oddychajcie. Drugie ćwiczenie są to V-upy, ale z dotknięciem pod kolanami. Lecimy 30 sekund. Proste plecy, głowa prosto. I dość energicznie zmieniamy nogi. Brzuch jest cały czas spięty. Wytrzymujemy. Jeśli dasz radę, połóż się troszeczkę bardziej do tyłu. Super, 30 sekund minęło, odpoczywamy 10. Kolejne ćwiczenie są to scyzoryki, więc połóż się płasko na macie. Ręce połóż wzdłuż tułowia, wyprostowane. Robimy unoszenie nóg i scyzoryk. 30 sekund, oddychaj głęboko. Kilka centymetrów nad podłogą. Raz jedna, raz druga noga. Wytrzymujemy.
Trzymamy. Palce są ściągnięte. Super, odpoczywamy chwilkę. Kolejne ćwiczenie są to nożyce. Pozycja ta sama, którą miałyśmy przed chwilą. Unosimy nogi i na ukos. Nożyce 30 sekund, wytrzymuj. Pamiętaj, żeby Twój odcinek lędźwiowy był przyklejony jak najbardziej do maty. Wytrzymuj. Oddychamy. Super, odpocznij chwilkę. Kolejne ćwiczenie, kochani. Jedną nogę zakładamy na drugą, ugięta, druga jest wyprostowana. Ręce wzdłuż tułowia i unosimy nogę. Wolno spadamy. Zatrzymujemy się parę centymetrów nad podłogą. Wolno opuszczamy. Wytrzymujemy 30 sekund. Dobrze, zmień nogę i z powrotem 30 sekund. Opuszczaj powoli, oddychamy. Odcinek lędźwiowy przyklejony do maty. Super, odpocznij. Kolejne ćwiczenie. Leżymy na macie, ręce wzdłuż tułowia. Stopy przyklejamy do siebie, tak aby były razem. Unosimy maksymalnie do góry i bardzo powolutku opuszczamy. Robimy to przez 10 sekund i za chwilkę zmieniamy.
Robimy teraz połóweczki, czyli do połowy. I zatrzymujemy się parę centymetrów nad podłogą. I zmieniamy. Krótkie ruchy. Mocno pracuje dół brzucha. Super, kończymy. Ostatnie nasze ćwiczenie w tym zestawie. Stopy są złączone razem ze sobą. Robimy spięcie brzucha. Pamiętajcie, żeby nie ciągnąć szyi do góry. Pamiętajcie, tutaj musi zmieścić się pięść. Dłonie i staramy dotykać się do pięty. Dotykamy 30 sekund. Bujamy się z prawej do lewej. Dotykamy pięty. Brzuch jest cały czas spięty. I wytrzymaj. Oddychamy. Już końcówka. Koniec, super. Zaczynamy drugi obwód. Zaczynamy od V-upów. 30 sekund. I oddychaj głęboko. Prostuj nogi. Zginaj. Prostuj. Zginaj. Proste plecy.
Odpocznij 10 sekund. Drugie ćwiczenie. V-upy z dotknięciem pod nogami. Proste plecy, nie ciągnij szyją. Wytrzymaj, oddychaj głęboko. Odpoczywamy. Kolejne ćwiczenie scyzoryki. 30 sekund, delikatnie nad podłogą. Nie wychodź za bardzo do góry. Staraj się utrzymać cały czas spięty brzuch. Oddychaj. Wiem, że jest ciężko. Wytrzymamy. I kończymy. Jeśli czujesz dużą presję na brzuchu, przyciągnij kolana do brzucha mocno. Kilka sekund i oddychaj głęboko. Kolejne ćwiczenie. Nożyce. Pamiętaj, odcinek lędźwiowy przyklejony. Podnosimy nogi. Ściągnięte palce u stopy. I wytrzymaj 30 sekund. Trzymaj. Odpoczywamy.
Jedna noga wyprostowana, druga założona na tą wyprostowaną. I unosimy do góry. Opadamy wolniej, pamiętajcie. Nie spieszymy się. Kontrolujemy swój ruch. Zatrzymuj się delikatnie nad podłogą i unoś do góry. Dobrze. Teraz bez odpoczynku zmieniamy nogę i unosimy. Oddychaj głęboko. Jest to bardzo ważne przy każdym treningu. Jeszcze chwilkę i odpoczywamy. Nasze przedostatnie ćwiczenie. Unosimy nogi ku górze jak najwyżej i schodzimy powolutku. Robimy 10 sekund na każde uniesienie. I zmieniamy połówki. I zmieniamy. Odpoczywaj 10 sekund. I dotykamy pięty. Ostatnie 30 sekund w tym obwodzie. Cały czas jest spięty brzuch. Mocno pracują skośne brzucha. Pięty dotykają siebie. I kończymy.
V-up. 30 sekund. Zapewne już masz zmęczone mięśnie brzucha, ale lecimy do końca trzeciej rundy. Uginaj i prostuj. Pocznij. Drugie ćwiczenie. V-upy z dotknięciem pod nogami. To jest nasza trzecia runda i ostatnia. Proste plecy, nie ciągnij szyją, głowa prosto i wytrzymujemy. Pocznij. Trzecie ćwiczenie. Wnoszenie i scyzoryki. Ściągnięte palce u stopy. Wdychaj głęboko. I trzymamy.
Trzymaj. Końcówka. I odpoczywamy. Kolejne ćwiczenie. Nożyce. Ściągnięte palce, wytrzymaj do końca. I opuszczamy. Odpoczywamy chwilkę. Kolejne ćwiczenie. Zarzucamy jedną nogę na drugą i unosimy. Najważniejsze, żeby Twój powrót był kontrolowany, powolny, żebyś nogę zatrzymywała parę centymetrów nad podłogą. Dobrze. Zmieniamy nogę i 30 sekund na drugą nogę. Trzymaj. Kontroluj swój ruch, powrót. Jeszcze chwilkę. I odpoczywamy. Przedostatnie ćwiczenie. Unosimy nogi. Obłónóż. 10 sekund. Średnia wysokość. I króciutka. Pocznij.
Złącz swoje stopy. Nie ciągnij szyją, pamiętaj, zrób spięcie brzucha. Ręce proste i dotykamy pięty. Skręcamy swój tułów. Ostatnie ćwiczenie, damy radę. Wytrzymaj. Odpoczywamy. Przyciągnij sobie kolana do brzucha, złap oddech, chwilkę odpocznij. Mam nadzieję, że poczułaś, jak pracuje mocno Twój brzuch. Powtarzaj sobie ten trening raz w tygodniu, łącz go z innymi partiami ciała. Między ćwiczeniami staraj się nie odpoczywać dłużej niż 10 sekund. Jeśli jesteś osobą początkującą, rób sobie dwa takie obwody, które pokazałam. Z trzeciego zrezygnuj i dołącz do tego treningu dopiero za jakiś czas, wtedy kiedy będziesz gotowa. Zapraszam Cię również do subskrypcji kanału TRECGIRL i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.